Cześć wszystkim na kanale Ogród Agnes. Dzisiaj otrzymałam przesyłkę od pani Moniki. Bardzo dziękuję za tą paczkę. Oczywiście pochwalę się, co znajduje się w środku. Tylko otworzyłam, ale tak naprawdę jeszcze nie patrzyłam, co, co jest w środku, więc chciałabym się pochwalić i żebyście także mogli zobaczyć, co pani Monika mi wysłała. Dobrze, otwieramy. Jest kartka. To odłożę kopertę na bok. Proszę, Zamość. Rok temu byłam w Zamościu. Pozdrawiam z okolic Zamościa dla Agnieszki. I tutaj przeczytam Wam, co właśnie Monika napisała. Hej koleżanko, na samym początku pozdrawiam, wysyłam Ci kwiaty. Część szczepków jest do ukorzenienia, dali na rozmnożenie, każdy kawałek karpy to inny kolor, super. Dorzucam coś do spróbowania z mojej spiżarni, nie mogę się doczekać. No nie wiem, co mam pisać, jak coś to jesteśmy w kontakcie, a i tak kana rośnie duża i wysoka i potrzebuje dużo miejsca. Monika z kanału Monika prezentuje. Rok temu, pamiętam, zrobiłaś mi też taką paczkę. Posadziłam kanny, ale zrobiłam ogromny błąd, gdyż posadziłam ją w miejscu, gdzie tak naprawdę jest cień. I nie zakwitła, wypuściła kolejną tą karpę, ale nie było kwiatków, liście miała wysokie, zdrowe, ale bez kwiatów. W tym roku posadzę już w innym miejscu, żeby mogła cieszyć się tymi pięknymi, czerwonymi kwiatami. Dobrze, otwieram i patrzę, co my tutaj mamy. No widzę, że masz zgrzewarkę właśnie. Tutaj mam marchewkę, takie właśnie warzywa. Odkładam na bok. Następnie ostre papryki. No tak naprawdę nie wiem, do czego to wykorzystam, ale myślę, że może do jakiejś pizzy albo do jakiejś zupy takiej właśnie, gdzie, gdzie będzie potrzebna taka ostrość. Ale będę ostrożna, jeżeli chodzi o, o tą przyprawę. Także odkładam na bok. Tutaj będą następnie rośliny. Anturium czerwone, no kolejne. <clears throat> Ostatnie właśnie, które sadzonki mi wysłałaś, no to pięknie zakwitły. Na pewno znajdę miejsce na parapecie dla tego kwiatka. Następnie, co my tutaj mamy?
Tu jest skrzydło kwiat, chyba też. Tutaj mam skrzydło kwiat, zobaczcie od tej strony. O, tutaj jest syngonium, piękne. Też odkładam na bok. Super, fajne, zdrowe rośliny. Tutaj następnie do ukorzenienia jest storczyk. Kwiaty brązowe, nie mam takiego. Jakiś bluszcz. U mnie, jak miałam bluszcz, to właśnie nie wiem dlaczego, pomimo odpowiedniej pielęgnacji nie odpowiadało mu chyba miejsce i coś się z nim stało, że zaczął taki robić się brzydki. No i wyrzuciłam go niestety. No i tutaj jeszcze inny jest kwiatek, to jest chyba yy, kalanchoe. Dobrze, też odkładam na bok. Tutaj zobaczmy, co my mamy. A takie bryloczki do kluczy robi córka. Jeden zrobiła dla ciebie. No pięknie, podziękuj córce. Już Wam pokażę, jak wygląda. Carpe Diem. No bardzo ładna bransoletka, podoba mi się. Myślę, że będzie właśnie e, mi pięknie służyć. Też odłożę na bok. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jeszcze tu chyba coś jest mokrego. To chyba będą jakieś karpy. O, super. Mam trochę tych bulwów, jeżeli chodzi o dalię, no ale ja mam mniejsze. No świetne. No jestem bardzo zadowolona z tak dużej ilości tych bulw. O, dalie są piękne. Dobrze, odłożę je na bok. I jeszcze coś tutaj mamy. To może najpierw tutaj zobaczę, co jest w środku. Pewnie jakiś słoik. Już, o, jest jakiś słoik. Jest opieńka. No powiem szczerze, że nigdy nie jadłam tych grzybów, więc bardzo chętnie spróbuję, czy mi będą smakować. Oczywiście Monika, dam Ci znać yy, wiadomości prywatnej, czy mi smakują, czy nie. Dobrze, co mamy tutaj następne? O, dobrze, to może jeszcze dalej tutaj zobaczę, co jest w tej folii. No, Monika, tak zapakowałaś. Ciężko się do tego dostać.
Tutaj. No, nie wiem, co to jest. No, jakieś coś zielonego. Nie wiem, będę musiała chyba Ciebie dopytać w wiadomości prywatnej, co tutaj mi wysłałaś. Odłożę na bok. Następny też będzie jakiś słoik. O, to są dżemy wiśnie. No super, na pewno będę próbować. Dobrze, otwieram następną rzecz. To tutaj jest jakaś wysoka butelka. No, zobaczymy, co to. Sok z czarnego bzu. No szczerze Ci powiem, że nigdy nie robiłam i nie zbierałam bzu ani tych owoców, ani później już też kwiatów, prawda? Nic z tym nie robiłam, chociaż w ogrodzie mi rośnie, więc na pewno będę próbować jaki smak. To odłożę sobie na bok. Zobaczmy, co mamy tutaj następne. No i tutaj też chyba są jeszcze kany. No super. Ale piękne, piękne, duże bulwy, zdrowe. Na pewno schowam do, do tych, które już sobie przechowuję w takim pomieszczeniu gospodarczym. Oj, tutaj zobaczcie, kolejne karpy dali. Piękne bulwy.
Jakie?
Tak, prawda?
Mhm.
Córka mi tutaj podpowiada, że są piękne bulwy. Także dziękuję Pani Moniko i myślę, że wkrótce też się odwdzięczę jakąś taką paczką zrobioną przeze mnie z, z moimi roślinkami, które udało mi się wyhodować samej. Także widzimy się w następnych filmikach, które będę dla Was nagrywać. Oczywiście też pochwalę się, jak te kany i te dalie mi tutaj zakwitną. Także do usłyszenia wkrótce.